Co jest ważniejsze w regatach? Wygrać wyścig, czy pozostać jak najbardziej suchym? No, w normalnych okolicznościach nikt by nawet nie zadawał takiego pytania, ale akurat w zeszłym tygodniu, podczas najsłynniejszych zawodów wioślarskich w Wielkiej Brytanii, poważnie zastanawiali się nad nim wszyscy, na czele niestety z zawodnikami. I mogłoby się to wydawać, no w zasadzie ciekawostką, gdyby nie to, że jest doskonałą ilustracją tego, w jak fatalnym stanie są brytyjskie rzeki w równą trzydziestą piątą rocznicę decyzji, która miała doprowadzić do ich oczyszczenia. Zacznijmy od samego wyścigu. Kiedy mówię Wielka Brytania i regaty wioślarskie, to większość z was prawdopodobnie od razu wie, o co chodzi. Ale dla osób, które być może jednak nie pamiętają albo po prostu nie wiedzą, szybko przypomnę. No więc uniwersytety w Oksfordzie i Cambridge są dwoma najstarszymi brytyjskimi uczelniami. I mało tego, ten drugi założyli nawet byli wykładowcy tego pierwszego, dlatego czasami oba nazywa się zbiorczo Oxbridge. W rzeczywistości pomiędzy tymi ośrodkami jest sporo różnic. Oxford ma bardziej miejski charakter, Cambridge jest raczej wiejski, w obu używa się nieco innych określeń na seminaria, na dziekanów i tak dalej. Ale przede wszystkim jest rywalizacja, którą uczelnię skończyło więcej premierów, którą więcej noblistów, a którą nagradzanych pisarzy, czy chociażby której reprezentacja częściej wygrywała w University Challenge. To jest taki teleturniej nadawany od połowy lat sześćdziesiątych, w którym drużyny uniwersyteckie odpowiadają na pytania z każdej możliwej dziedziny życia. W styczniu wiralem stał się odcinek nowego sezonu, w którym uczestnicy mieli podać gatunek brytyjskiej muzyki tanecznej z lat dziewięćdziesiątych, wywodzący się z kultury rave'ów i sound systemów. I gdy kapitanka Aberdeen powiedziała drum and bass, to prowadzący nie uznał jej odpowiedzi i podsumował We need jungle, I'm afraid, co oczywiście momentalnie stało się pożywką dla właśnie junglowych remiksów.
To the genre of dance music that developed in the U K in the early nineteen nineties out of the rave scene and reggae sound system culture associated with acts such as A Guy Called Gerald and Goldie.
Drum and bass. Drum and bass. Drum and bass. Drum and bass.
Can't accept drum and bass. We need jungle, I'm afraid.
I swoją drogą, część z was już o tym wiedziała, bo jakiś czas temu wysyłałem w newsletterze bardzo fajny materiał wideo traktujący ten odcinek University Challenge jako pretekst do wytłumaczenia, że korzenie jungle są w rzeczywistości dużo rozleglejsze niż to się większości osób wydaje. Jeżeli chcecie być w grupie dostającej takie polecenia, no to zachęcam do wsparcia profilu działu zagranicznego w serwisie Patronite. Nie dość, że pomożecie tworzyć ten program, to co tydzień będziecie dostawać zestaw takich super ciekawych materiałów.
Wracając do rywalizacji najstarszych brytyjskich uczelni. Na żadnym innym polu nie jest tak zażarta, jak właśnie w wioślarstwie. Z pojedynczymi przerwami w czasie obu wojen światowych, no i oczywiście ostatnio pandemii, regaty odbywają się od połowy dziewiętnastego wieku. W ostatnią sobotę marca albo pierwszy piątek kwietnia dwie dziewięcioosobowe drużyny ścigają się na Tamizie w zachodnim Londynie na prawie siedmiokilometrowym odcinku pomiędzy mostami Putney i Chiswick. Zawody transmituje na żywo B B C, z bulwarów oklaskuje ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób i to jest tak ważna część miejscowej kultury, że regaty nazywają się oficjalnie The Boat Race, bo nawet nie trzeba dodawać kto i gdzie się ściga. Tegoroczna edycja odbyła się trzydziestego marca. Cambridge wygrało w rywalizacji drużyn tak męskich, jak i kobiecych, ale zawody pozostawiły pewien niesmak. Oczywiście tylko w przenośni, no bo wszyscy starali się uniknąć zachłyśnięcia, tak jak im zresztą zalecano. Kilka dni przed wyścigiem Brytyjski Związek Wioślarski wydał instrukcję dla reprezentantów uczelni, w której odradzał bezpośredni kontakt z wodą, nakazywał dokładne zakrycie wszelkich odkrytych ran, a w razie zachłyśnięcia się zalecał pilny kontakt z lekarzem. I dlatego Cambridge zrezygnowało z tradycyjnego wrzucania do rzeki zwycięskiego sternika i sterniczki, a jeden z zawodników Oxfordu wyznawał w mediach, że wymiotował jeszcze zaledwie kilka godzin przed wyścigiem. Wszystko dlatego, że w badaniach przeprowadzonych na trasie regat wykryto prawie dziesięciokrotnie większe stężenie bakterii E. coli niż wynosi dopuszczalny w tym kraju limit, żeby rzekę można było w ogóle uznać za zdatną do kąpania. Dlaczego tak się dzieje? Bakteria E. coli pojawia się w rzekach na przykład w wyniku zanieczyszczenia ściekami. W Wielkiej Brytanii te są oczywiście kierowane do oczyszczalni, ale większość wodociągowej infrastruktury została zaprojektowana jeszcze w czasach wiktoriańskich i to w taki sposób, żeby ścieki dzieliły rury z deszczówką. Oznacza to, że kiedy są obfite ulewy i kanalizację po prostu zalewa, no to żeby uniknąć zablokowania całego systemu i cofania nieczystości do domów, do biurowców, do restauracji i tak dalej, uwalnia się właśnie do rzek. Jest to całkowicie normalna i legalna procedura, ale zgodnie z brytyjskim prawem powinna być stosowana właśnie w wyjątkowych przypadkach. Tymczasem, według opublikowanego pod koniec marca raportu Rządowej Agencji Odpowiedzialnej za Ochronę Środowiska, w zeszłym roku takich zrzutów było czterysta sześćdziesiąt cztery tysiące, czyli aż dwukrotnie więcej niż jeszcze rok wcześniej. Firmy wodociągowe tłumaczą to pogodą. W zeszłym roku było średnio o dwadzieścia procent więcej opadów niż wynosi średnia. Był to w ogóle szósty najbardziej mokry rok w historii Anglii i zresztą obfite deszcze w marcu mają też być winne tak złemu stanowi Tamizy.
Tyle tylko, że właśnie ubiegły rok był pierwszym, kiedy uruchomiono urządzenia monitorujące we wszystkich czternastu i pół tysiącach punktów, gdzie ścieki są spuszczane do rzek. Do tej pory można je było kontrolować jedynie w dwóch trzecich. W dodatku śledztwa brytyjskich mediów ujawniły, że firmy wodociągowe mają też w zwyczaju sięgać po tę procedurę, gdy jest susza. Po ujawnieniu skali zjawiska w maju zeszłego roku Water U K, czyli organizacja reprezentująca wszystkie firmy w tej branży, opublikowała publiczne przeprosiny i w imieniu swoich członków zadeklarowała, że do końca tej dekady wydadzą dziesięć miliardów funtów na, i to jest cytat, największą modernizację systemu kanalizacji od czasów wiktoriańskich. Problem tylko w tym, że w tym roku przypada równa trzydziesta piąta rocznica reformy, która miała zapewnić taką właśnie modernizację, a zamiast tego doprowadziła do obecnej sytuacji. Był rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty i Wielka Brytania należała do Unii Europejskiej. Czy no w zasadzie do trzech wspólnot, które formalnie staną się Unią dopiero za kilka lat, ale wiadomo, o co chodzi. Wspólnie ustalane były standardy, do których musiały się dostosować państwa członkowskie. W tym czystość wody, o którą Europa postanowiła zadbać właśnie w latach osiemdziesiątych. Wielka Brytania wypadała pod tym względem, no, gorzej od reszty i musiałaby ponieść naprawdę spore wydatki na modernizację swojej infrastruktury. Więc rządząca krajem Margaret Thatcher ogłosiła, że ją sprywatyzuje. I tak właśnie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku przedsiębiorstwa wodociągowe zostały co prawda kupione za siedem miliardów sześćset tysięcy funtów, ale równocześnie ich nowi właściciele dostali od władzy prezenty. Po pierwsze, prywatnym już firmom wypłacono łącznie półtora miliarda na rozruch, a po drugie, wszystkie dotychczasowe długi tej branży, sięgające w sumie pięć miliardów, zostały anulowane. Tymczasem dziś, w trzydziestą piątą rocznicę tamtych decyzji, według danych regulującej ten rynek Państwowej Agencji Ofwat, łączna wysokość jego zadłużenia sięga już prawie sześćdziesięciu miliardów funtów. Co robi tym większe wrażenie, kiedy spojrzymy na wyliczenia Międzynarodowego Zakładu Badań Usług Publicznych na Uniwersytecie w Greenwich. Od momentu prywatyzacji przedsiębiorstwa wodociągowe wypłaciły swoim akcjonariuszom dywidendy warte łącznie siedemdziesiąt pięć miliardów, z czego znaczna część pochodziła właśnie z pożyczek. Według coraz liczniejszych głosów krytyki, które od kilku lat pojawiają się w brytyjskich mediach, to dlatego, że zagraniczne fundusze inwestycyjne, które zaczęły przejmować te firmy na początku dwudziestego pierwszego wieku i dziś są właścicielami siedemdziesięciu procent z nich, specjalnie je zadłużają, żeby w łatwy sposób wytransferować zyski na swoje własne konta. Weźmy na przykład Thames Water, czyli największe przedsiębiorstwo wodociągowe w kraju, obsługujące co piątego Brytyjczyka i, jak zresztą wskazuje nazwa, dbające też o stan Tamizy. Firma jest kontrolowana przez dziewięciu takich zagranicznych inwestorów z czterech różnych kontynentów. Jedną trzecią udziałów ma kanadyjski fundusz emerytalny, choć do największego zadłużenia dochodziło pod rządami australijskiego banku inwestycyjnego, który doprowadził do tego, że dziś dług Thames Water przewyższa osiemdziesiąt procent wartości firmy.
Efekty widać chociażby właśnie w Oksfordzie. Na jego wschodnich przedmieściach miało powstać tysiąc czterysta nowych domów, ale w zeszłym miesiącu Państwowa Agencja Środowiska nakazała wstrzymanie prac, bo nowe osiedla przeciążyłyby miejski system kanalizacyjny. Thames Water zobowiązało się pierwotnie do jego modernizacji do marca przyszłego roku, ale teraz okazuje się, że prawdopodobnie będzie w stanie to zrobić dopiero w następnej dekadzie. Water U K, czyli wspomniana organizacja reprezentująca wszystkie firmy z branży, zapowiedziała jesienią, że skupione w niej przedsiębiorstwa planują najbardziej ambitną modernizację kanalizacji od czasów wiktoriańskich i w tym celu podwoją wydatki. Ale koszt poniosą ich klienci, bo taka inwestycja oznaczałaby, że do końca obecnej dekady opłaty za wodę wzrosłyby o ponad połowę. I to mimo, że konsumenci i tak od samego początku prywatyzacji płacą już coraz więcej. Według wyliczeń Uniwersytetu w Greenwich ich rachunki wzrosły w tym czasie o czterdzieści procent. I tu ważna uwaga. Dla ułatwienia mówię cały czas o Wielkiej Brytanii, ale tak naprawdę wodociągi zostały sprywatyzowane tylko w Anglii i Walii. Tymczasem na przykład w Szkocji do dziś są własnością publiczną. Efekt jest taki, że według zeszłorocznego raportu tamtejszego parlamentu Szkoci płacą średnio o trzydzieści funtów mniej za wodę, a mimo to, wracając do wyliczeń Uniwersytetu w Greenwich, inwestycje w kanalizację są w tym kraju o trzydzieści pięć procent wyższe niż w Anglii i Walii, bo przecież państwowe przedsiębiorstwo nie musi wypłacać dywidendy zagranicznym inwestorom. Zostańmy jeszcze przy Szkocji, bo tak się składa, że radzi sobie dużo lepiej na jeszcze jednym polu. Wymieniana już dzisiaj kilka razy Państwowa Agencja Środowiska w swojej klasyfikacji jakości ekologicznej brytyjskich wód w Szkocji ocenę dobrą wystawiła sześćdziesiąt trzy procent z nich, a dla porównania w Walii tylko czterdzieści procent, a w Anglii już tylko szesnaście procent. I tak swoją drogą, ten ostatni kraj jest jedynym w Wielkiej Brytanii, który oficjalnie wyznacza, które rzeki mogą być określane jako kąpieliska. I w całej Anglii taki status mają trzy. Jedna z nich jest zresztą w Oksfordzie, ale w zeszłym sezonie letnim urzędnicy nakazali postawienie obok niej tablic informacyjnych, że kąpiel jest tylko na własne ryzyko. Wszystkie trzy rzeki dostały bowiem od Agencji Środowiska najniższą dopuszczalną ocenę czystości. Co jest mocnym kontrastem w stosunku do tego, jak sytuacja ma się na kontynencie. Według zeszłorocznego raportu Europejskiej Agencji Środowiska aż siedemdziesiąt dziewięć procent śródlądowych kąpielisk w Unii ma najwyższą doskonałą ocenę. I to nawet w stolicach. Budapeszt ma dwa rzeczne kąpieliska, Ryga i Wilno po trzy, Helsinki cztery, a Wiedeń aż dziewiętnaście. Zresztą kto był, ten, ten wie, gorąco polecam. Ba, nawet podczas ostatniej kampanii samorządowej w Polsce pojawił się postulat, żeby w stolicy po latach ponownie zbudować baseny na Wiśle, bo badania laboratoryjne wykazują, że jest wystarczająco czysta, żeby być właśnie kąpieliskiem.
A swoją drogą baseny, no bo nurt jest silny i z tego powodu zresztą dziś kąpiel na całym odcinku warszawskim jest nielegalna i mandat wynosi dwieście pięćdziesiąt złotych, co przypominam <laughs> bywalcom poniatówki. No, szkoda pieniędzy. W każdym razie, dzięki Brexitowi Wielka Brytania nie musi się już stosować do europejskich norm. Na przykład takich jak styczniowa aktualizacja dyrektywy ściekowej z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, której jednym z postanowień jest, że osiemdziesiąt procent kosztu usuwania zanieczyszczeń leków i kosmetyków w rzekach ponosiliby ich producenci. Irlandia Północna w ramach umów postbrexitowych i tak będzie się musiała dostosować do norm obowiązujących w Republice Irlandii, a Szkocja planuje wprowadzić podobne zasady na własną rękę. Ale już Walia oraz Anglia nie. Mimo że badania przeprowadzone przez Uniwersytet w Yorku wykazały, że połowa rzek w tym drugim kraju zawiera szkodliwe dla ryb ilości ibuprofenu. W sierpniu zeszłego roku Londyn wycofał się też z obowiązujących go wcześniej unijnych zasad dotyczących bezpieczeństwa ścieków. Według rządu liberalizacja do końca dekady pozwoli na wybudowanie stu tysięcy domów, chociaż no, przykład z Oxfordu, który podawałem wcześniej, pokazuje, że wcale nie jest to takie proste. Problem w tym, że te same zasady nakładały ograniczenia na ścieki rolnicze. Chodziło o to, żeby w większym stopniu oczyszczać je z fosforu, który w wysokim stężeniu jest szkodliwy dla ryb. Akurat tak się składa, że w tym samym roku, gdy Londyn podejmował tę decyzję, dwieście czterdzieści klubów wędkarskich z całego kraju przeprowadziło największe w historii Wielkiej Brytanii społeczne badania wody. Normy były przekroczone w osiemdziesięciu trzech procent ze stu dziewięćdziesięciu przetestowanych przez wędkarzy rzek. Ale wracając do początku dzisiejszego odcinka, mamy tu też plot twist, bo w Anglii można też znaleźć przykład sukcesu. I tak się składa, że jest nim właśnie Tamiza w samym Londynie. Jeszcze w osiemnastym wieku rzeka w angielskiej stolicy dostarczała mieszkańcom jedzenie. Łapano w niej nawet kilka tysięcy łososi rocznie. Ale potem nastąpiła rewolucja przemysłowa. Coraz liczniejsze fabryki spuszczały swoje ścieki bezpośrednio do Tamizy i w dodatku ilość nowych miejsc pracy doprowadziła do eksplozji demograficznej. Jeszcze w tysiąc siedemset osiemdziesiątym roku mieszkało tam siedemset pięćdziesiąt tysięcy ludzi, a już w tysiąc osiemset sześćdziesiątym ponad trzy miliony, też oczywiście załatwiających się do rzeki. Latem tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego roku doszło nawet z tego powodu do klęski tak zwanego Wielkiego Smrodu. Susza doprowadziła do obniżenia się poziomu Tamizy, wszystkie ekstrementy i zanieczyszczenia przemysłowe znalazły się na powierzchni. W centrum miasta nie dało się oddychać, dopóki sytuacja po kilku tygodniach nie poprawiła się dzięki obfitym deszczom. Zaprojektowano wtedy nowoczesny system kanalizacyjny. Mówiłem wam wcześniej, że dzisiejsza londyńska infrastruktura ściekowa pochodzi jeszcze z czasów wiktoriańskich, no więc to jest właśnie ten moment, kiedy w ogóle tę, tę kanalizację zbudowano.
I o ile ludziom żyjącym na brzegach rzeki udało się w ten sposób pomóc, o tyle już istotom wodnym niestety nie. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku Muzeum Historii Naturalnej ogłosiło, że poziom tlenu w Tamizie spadł tak bardzo, że nie ma w niej już żadnych ryb, a ona sama jest de facto martwa. Ale od tamtej pory naprawdę sporo się zmieniło. W archiwach B B C, które są dostępne na YouTube, możecie na przykład obejrzeć nagranie z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, na którym Bob Hoskins narzeka na gentryfikację South Bank.
All along there, they got a load of warehouses right on the river. They got workshops and it's like industry in there. And they're all getting turfed out because they're gonna turn those warehouses into luxury flats, right?
I o ile trudno się z nim nie zgodzić w kwestiach czysto społecznych, to gdy fabryki i magazyny zastąpiono biurami, restauracjami czy parkami, a do tego dołożono oczyszczanie rzeki, wróciło do niej życie. Londyńskie Towarzystwo Zoologiczne, które kataloguje żyjące w niej ryby, podaje, że obecnie w Tamizie jest aż sto piętnaście ich gatunków, w tym nawet rekiny, chociaż <laughs> spokojnie, bo malutkie mają do pół metra. To dziesięciokrotne przekroczenie stężenia E. coli ponad dopuszczalny limit im akurat nie grozi, bo bakteria nie powoduje chorób u zwierząt. I tak się składa, że zaledwie na kilka dni przed tegorocznymi regatami pomiędzy drużynami Oxfordu i Cambridge zakończono budowę dwudziestopięciokilometrowego i kosztującego pięć miliardów funtów tak zwanego superkanału ściekowego. I to akurat faktycznie jest największa inwestycja tego typu właśnie od wielkiego smrodu sprzed prawie dwustu lat, dzięki której podczas ulewnych deszczów ścieki nie będą trafiać do rzeki, tylko bezpośrednio do największej europejskiej oczyszczalni we wschodniej części miasta. Kanał zostanie uruchomiony jeszcze tego lata, a w pełni operacyjny ma być w przyszłym roku. Być może więc Tamiza, która jest już ewidentnie bezpieczna dla zwierząt, kiedyś będzie też i dla wioślarzy.